Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Podobnie jest z Królestwem Niebieskim jak z pewnym człowiekiem, który mając udać się w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który otrzymał dwa. On również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów, a oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał dwa talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi dwa talenty, a oto drugie dwa talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym. Żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbieram tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, tak, że nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma.
A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
A ty, drogi bracie, droga siostro, ile dostałeś talentów? Czy kiedyś się nad tym zastanawiałeś? Dwa, trzy, pięćdziesiąt, sto? Jakie są moje talenty? Czy wszystkie już rozwinąłem? Te pytania może sobie stawiać każdy z nas, słuchając dzisiejszej Ewangelii. Pan, udając się w drogę, przekazuje swoim sługom cały swój majątek. Czas podróży Pana to dla każdego z nas czas naszego życia. Pod koniec tego życia Pan powróci z owej podróży i zapyta: Marku, Krzysiu, Kasiu, Aniu, co zrobiłeś, co zrobiłaś z talentami, które ci zostawiłem? Może być tak, że ktoś dostał ich więcej, ktoś mniej. Kluczem dzisiejszej Ewangelii może być to, że ten, co dostał pięć talentów, ten, co dostał dwa, otrzymali taką samą nagrodę, gdyż każdy z nich podwoił otrzymaną ilość. Natomiast problem sługi, który zakopał otrzymany talent, nie polegał na tym, że otrzymał mało, ale że swój talent zaczął porównywać z innymi. Czy współcześni ludzie nie marnują zbyt wiele czasu na porównywanie się z innymi? Ktoś ma lepszą pracę, ktoś ma zdolniejsze dziecko, nowsze auto, ktoś zna więcej języków, ktoś zarabia więcej ode mnie. Zawsze umie się odpowiednio zakręcić i wyjść na swoje. Dużo porównań, z których nie wynika żadna korzyść. Dużo straty tak cennego czasu na rozwijanie swoich talentów. Pan nie daje tyle samo każdemu. Pan daje nam tyle, ile nam wystarczy do otrzymania głównej nagrody, zbawienia naszej duszy. Każdy z nas podejmuje sam decyzję, co odda Panu, gdy ten powróci z dalekiej podróży. Co odda Panu, gdy ten powróci.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.